Wyszedłem trochę później niż zwykle. Jak widzieliście rano, postanowiłem z młodym wybrać się na targ, kupić trochę normalnych warzyw, bo nie jest o to niestety łatwo w moich lokalnych sklepach. Musicie mi wybaczyć dźwięk. Niestety nagrywam z mikrofonu wbudowanego. Aparat, statyw i do tego jeszcze mikrofon zewnętrzny. To już by było trochę za dużo jak na jeden trening. Musiałbym po prostu zacząć jeździć z plecakiem. Droga mi się skończyła. To nie najlepiej. Daleko tam do asfaltu? Do asfaltu daleko? Nie. Nie, dobra, dzięki. Jak niedaleko do asfaltu, to można spróbować się przebić. Już dzisiaj raz się takim szutrem przebijałem. To nie jest w zasadzie żaden problem. Jedyne co, to lekko ręce na kierownicy i siedzieć całym ciężarem ciała na tyłku. Jest spoko. Z przodu mam 23 mm, co prawda oponę, więc trochę wąska. Z tyłu jest 25. Docelowo będę się przesiadał czasem 25 z przodu. Wtedy w ogóle nie powinno być problemu. Ale tak czuję, że czasami jak na piasek wjadę, to trochę to koło się ślizga prawo, lewo. Ale jest okej. Cholera, trochę piachu. Ech. Dobra, jedziemy. Aparat ma niestety jedną wadę. Ja nie widzę, co kręcę. W związku z tym czasami jest tak, że przyda się przykręcić przysłonę w jedną albo w drugą stronę, bo się robi albo za jasno, albo za ciemno.
Don't think I've been this nervous with the cold drink in my two hands, saying no thanks.
Chyba będzie jechał pociąg.
Like any way it goes, 'cause I know things they shouldn't have told me. Now I'm thinking what for? Hanging by a sentence at the drugstore, barely even steady at the front door. Hate my own things, but I love yours. Yeah, I really love you.
No, ponieważ jest chłodno i cały czas leje deszcz, w związku z tym zaraz się zrywam. Zostało mi z 40 minut do domu. Średni ten trening.
7 in the afternoon, half asleep, count the cars.
All I think about is you constantly. That's the
Jesteśmy w centrum Warszawy, na spacerze, środek Mokotowa. I czuję się tak, jakbym był na jakichś odległych Mazurach. Jedyne, co odróżnia to miejsce, jak widać, od takiego typowego wiejskiego krajobrazu, to to, że słychać w oddali odgłosy budowy, karetek i różne inne. Ale naprawdę, no niesamowite. Pyk. I proszę bardzo, piękną pogodę dzisiaj mamy. Zupełnie inny nastrój, zupełnie inny humor, jest naprawdę super. Cały czas się zmagam z taką decyzją, czy zacząć trenować rano, czy może wieczorem. Próbowałem już naprawdę wszystkich rozwiązań, ale no żadne nie jest optymalne. Rano mam po prostu problem z tym, żeby się zwlec. Wieczorami wbrew pozorom było lepiej w zimie, bo mój syn chodził spać tak 19:30, więc ja o 20:00 mogłem sobie wskoczyć spokojnie na rower i pojechać na trening. Teraz to się zmieniło. Zaczął chodzić spać bliżej 21:00 i powiem wam, że jak ja mam się zmusić do tego, żeby iść o 21:00, żeby się przejechać na rowerze, to to jest cholernie trudne. Są takie oczywiście dni, kiedy mi się bardzo chce i wtedy w ogóle nie ma problemu, ale wiecie, jak to jest w dorosłym życiu, no czasami to zmęczenie związane z pracą jest na tyle duże, że nie ma opcji. Tak naprawdę, ponieważ mój syn i tak wstaje o 5:40, to nie ma większego problemu z tym, żebym wstawał razem z nim, albo nawet chwilę później, bo mam taką możliwość. Na szczęście żona się, bardzo ci dziękuję kochanie, zajmuje nim o tej porze. Więc mam taką możliwość, żeby wstawać w okolicach tej 6:30 i iść na trening na 7:00 i chyba właśnie tego spróbuję. Nie ma tych treningów dużo, to jest 2-3 wyjścia w tygodniu, oczywiście nie licząc weekendów, więc myślę, że powinienem sobie bez większego problemu poradzić. O, widzę, że chyba mam kolejną niespodziankę. Jakieś mam szczęście ostatnio do trafiania w miejsca, które są nieprzejezdne dla rowerów szosowych albo przejezdne trochę trudniej. Ale nie, widzę, że ktoś tam jedzie, pokażę wam, o co chodzi. Płot, trochę szuterku i jesteśmy z powrotem na trasie. Odłączam się na chwilę, trzeba trochę pojeździć. Chociaż z drugiej strony formuje się zaraz grupka. Tego się nie spodziewałem. Zawsze lepiej pojeździć z kimś, co nie?
To jedna z trzech większych górek w okolicach Mazowsza. 30 metrów podjazdu, jakieś 500, może 600 metrów długości. No i jak my się tu mamy przygotowywać, żeby po Alpach jeździć? No to tyle byłoby na dzisiaj, przynajmniej na tą porę dnia. Może potem jeszcze wyjdę sobie przejechać się z młodym. Przede mną weekend, potem długi weekend, a potem, jak wszystko dobrze pójdzie, Gran Fondo Stelvio. Już się nie mogę doczekać.